Wkraczamy w piąty, czyli finałowy tydzień eventu Halloween. A to oznacza, że sporo w G T A się dzieje, ale spokojnie, po obejrzeniu tego materiału będziecie na bieżąco. Zacznijmy od powracających halloweenowych pojazdów, które możecie sobie zakupić. Pierwszym z nich jest motocykl L C C Sanctus, Albany Frankenstange, który jakby co od razu możecie zakupić w jednym z czterech oznaczeń. Takie podstawowe to jest pajęcza pułapka, dalej jest północny wywar, piekielne palenisko i płonąca śmierć. I jest także Albany Lurcher. I tutaj także Rockstar daje nam możliwość kupienia go w oznaczeniu rozpruwacz lub też grób wisielca. Od jakiegoś czasu Rockstar uznał także, że Chariot Caravan Romero także pociągnie po tematykę Halloween, więc także jest to pojazd powracający, jakby co także jak wszystkie inne poprzednie pojazdy jest taniej, o trzydzieści procent. Tak samo sytuacja wygląda z klasy Tornado Ratrod, ten pojazd halloweenowy nigdy nie był, ale Rockstar od jakiegoś czasu postanowił, że tak, jest to pojazd halloweenowy, więc powraca do sklepów, a także przy okazji jest taniej. Do sprzedaży powróciły maski halloweenowe, więc jeżeli chcesz je zatrzymać na zawsze, to sobie je kup i będziesz miał je przez cały rok. E, warto zauważyć, że są to właśnie te maski, które są podpisane jako niespodzianka halloweenowa. Ale, co ciekawe, w tym roku Rockstar postanowił, że zrobi inną akcję i wszystkie maski, które można byłoby podciągnąć pod halloweenowe, są także za zero. Proszę Państwa, wszystkie maski, które w jakikolwiek sposób można powiązać z Halloween, są za zero. Zobaczcie, kategoria zastraszanie, darmowe maski. To samo jeżeli chodzi o maski zombie, także są darmowe. Mimo że one nie są limitowane czasowo, no to one są także za zero. To samo jeżeli chodzi o te z Areny Wojny, e, o klauny, więc naprawdę macie sporo masek do kupienia za totalną darmochę. Więc w sumie do odebrania, nie do kupienia. Maski halloweenowe powróciły także do kasynowego sklepu. Dokładnie jest to maska Ascaro, Astrefl, Astier, a także Aspik. Przy kasie możesz zakupić sobie także dekoracje do twojego penthouse'u. W zakładce małe dekoracje możesz znaleźć coś takiego, co zwie się... Proszę ja was... Piękne oczy, seksowne oczy, jasne oczy, chłodne oczy i czyste oczy. I te właśnie ozdoby są limitowane czasowo, więc kupcie je teraz, żeby tego nie przegapić. Do tego także w zakładce, która zwie się dekoracje ścienne, macie dwa obrazy, które są limitowane czasowo. Pierwszy z nich zwie się... Wyjedz. Więc kup, żeby go zachować na zawsze. I jest jeszcze drugi obraz, który zwie się, proszę ja was, Utrzymuj kontakt. I on także jest właśnie limitowany czasowo, więc kup sobie właśnie te czaszki, a także te dwa obrazy.
Jak już jesteście w środku kasyna, to warto zauważyć, że na monitorach zamiast zwykłych diamentów mamy diamentowe czaszki. Stroje z aktualizacji Areny Wojny nie są limitowane co prawda czasowo, ale zniżka na nie trzydziestoprocentowa jest przez cały okres Halloween. Ale limitowane czasowo są jak najbardziej farby na twarz, które, co ciekawe, są możliwe do zachowania na zawsze. Jeżeli raz pomalujecie sobie twarz jakąś farbą, to mimo tego, że ona jest limitowana do czasu Halloween, to ty będziesz miał zawsze ją w asortymencie. O każdej porze dnia i nocy będziesz mógł sobie dowolną farbę na twarz nałożyć. Więc moim zdaniem warto za każdą farbę zapłacić, żeby mieć po prostu ten wybór. Pamiętajcie, mówię tutaj o farbach, które są podpisane jako część niespodzianki halloweenowej. One są limitowane czasowo. Automat gry Camhedz jest dostępny do zakupu w salonie gier. Dostępne są także figurki do wnętrza waszych pojazdów. Wybranych pojazdów. Głównie są to pojazdy halloweenowe, a także te, które są lowriderami. Więc mamy trzy figurki Panny Młodej, to samo jeżeli chodzi o figurki rzeźnika, trzy warianty. Zombie, opętany Urwis, Frank w smokingu, Mumia, Wilkołak i Wampira. Są także dwa halloweenowe klaksony, je akurat zamontujecie do każdego pojazdu. Tryb adwersarza, oprawca, a także jego wariant Ramius jest na premię raz dwa hajs i raz dwa R P. No chyba że masz G T A Plusa, wtedy jest to premia razy cztery. Walka o przetrwanie na cmentarzu Ludendorff wciąż jest dostępna. Za przetrwanie dziesięciu fal na tej mapie dostaniecie taki oto specjalny strój. Jeżeli kogoś interesuje maksowanie gierki, no to są powiązane z tym dwie nagrody. Pierwsza każe wam przetrwać piętnaście fal. I to jakby co, chodzi o to, że trzeba przetrwać piętnaście fal pod rząd. I druga, która każe wam wyeliminować każdy rodzaj nieumarłego. Powróciła także halloweenowa znajdźka, cukierek albo psikus, w której waszym zadaniem jest zbieranie dyń. Za zebranie pojedynczej dyni dostaniecie albo pozytywny efekt, albo negatywny. Pozytywny to na przykład może być odnowienie zdrowia, może być hajs, może być exp, mogą być przekąski, pejotl, tego typu sprawy. A z negatywnych możecie na przykład dostać walnięcie paralizatorem, atomizerem albo czymś innym. Ogólnie rzeczy nieprzyjemne. Dyń jest łącznie dwieście i odnawiają się one codziennie. I mówimy tutaj o jednym prawdziwym dniu. Za zebranie dziesięciu dyń w ciągu jednego dnia dostaniecie nagrodę w postaci takiej oto maski, która jakby co wydaje dźwięki, a także pięćdziesięciu tysięcy hajsiwa. Za zebranie jednak dwustu w ciągu jednego dnia dostaniecie taką oto koszuleczkę i do tego także pięćdziesiąt tysięcy hajsiwa. Minus jest taki, że jeżeli chcecie zebrać dwieście dyń, to pierwsze zajmie wam to bardzo dużo czasu i macie tylko i wyłącznie jeden dzień. W kolejnym dniu zaczynacie od zera.
Nie zbieracie tej pozostałej jednej dyni, która wam została, tylko zbieracie wszystkie dynie od nowa. Ponownie musicie zebrać te dwieście, żeby dostać tą koszulkę. Po drugie, gra w żaden sposób nie informuje was, ile dyń zebraliście. A będąc dokładnym, liczy wam ona zebrane dynie, ale tylko i wyłącznie pierwsze dziesięć. jedenasta, dwunasta, trzynasta, setna, sto pięćdziesiąta, dwuseta, nie masz wiedzy, ile dyń zebrałeś. Wiesz tylko, że zebrałeś pierwsze dziesięć. Dalszej informacji nie ma. Jeżeli chcecie się tak czy siak tego podjąć, no to macie mój filmik w karcie, polecam sobie tam spojrzeć. Powróciły także opętane zwierzęta. Lokalizacje, gdzie one się respią, macie na ekranie. Przygotowałem na was taką mapkę, więc jeżeli chcecie spotkać, no to właśnie w tych lokalizacjach powinniście tych zwierząt szukać. Nie ma to absolutnie żadnej nagrody, jedynie tyle, że spotkacie zwierzaka, który będzie was atakował. Zapytacie, jakie są wymagania inne poza lokalizacją, no to już wam mówię. Nie ma wymogu innych graczy, może pojawić się w każdej sesji, więc nie ma znaczenia, czy jesteś na publicznej sesji, czy na prywatnej, każda sesja może być. Czas w grze między dwudziestą a pierwszą, w nocy oczywiście. Gracz musi być pieszo, nie w pojeździe. Jeżeli wsiadasz do pojazdu, a w tych zwierzaka spotkasz, no to on po prostu sobie zniknie. A jeżeli jesteś w pojeździe, to po prostu się nie zrespi. Sesja aktywna od co najmniej szesnastu minut oznacza to, że jeżeli jesteś na sesji prywatnej, stworzyłeś ją dopiero, no to musisz czekać szesnaście minut. Jeżeli wchodzisz na sesję publiczną, no to raczej jest od kilkunastu minut, godzin, a może i dni, więc tam zwierzak zrespi ci się od razu. E, pojawia się tylko na wybranym obszarze, mapkę przed chwilą mieliście pokazaną. I też bardzo ważna informacja, jeżeli spotkasz zwierzaka, to kolejnego będziesz mógł spotkać dopiero po dwudziestu minutach. Taki jest cooldown. Powrócił także Cerberus Niespodzianka, który będzie was ganiał podczas dostarczania pojazdów eksportowych. Wybranych pojazdów eksportowych. Dokładną lokalizację tych, w których możecie zostać zaatakowani, macie na ekranie. Zapytacie, jakie są inne wymagania poza lokalizacjami, no to już wam mówię. Po pierwsze, na sesji musi być przynajmniej dwóch graczy. Może być to dowolna sesja, nie musi być to publiczna. Może być prywatna, dla znajomych, bez znaczenia. Dowolna godzina, sesja aktywna od co najmniej szesnastu minut, pojawia się tylko na wybranych miejscach. Lokalizację przed chwilą wam pokazałem. Gracz musi poruszać się pieszo lub być w zwykłym pojeździe. Wejść do jakichś helikopterów, samolotów, łodzi lub innych pojazdów specjalnych typu Oppressor, Deluxo, kończy event. Kolejny powrót zaliczył samochód widmo. On akurat może pojawić się absolutnie wszędzie, więc mapę pokazywać wam nie będę. Przejdźmy do wymagań. Na sesji musi być przynajmniej dwóch graczy. Może pojawić się w każdej sesji. Czas w grze między dwudziestą pierwszą a piątą. Sesja aktywna od co najmniej szesnastu minut. Pojawia się na całej mapie i gracz musi poruszać się pieszo lub zwykłym pojazdem. Wejść do helikopterów, samolotów, łodzi lub innych pojazdów specjalnych typu Oppressor, Deluxo, kończy event. Oprawcy zawitali albo nawiedzili Los Santos.
Na ekranie macie mapkę, w której jest pokazane, gdzie konkretny oprawca się respi. Obszary są zaznaczone konkretnym kolorem. Macie także legendę widoczną na ekranie. Jest clown, psychol, kierowca, sack slasher, a także klon. Zastanawia was pewnie, yy, a gdzie są te czarne okręgi? No nie ma, no bo jest taka akcja, że klon respi się w każdej lokalizacji innego oprawcy. Więc albo pojawi się na przykład clown w strefie czerwonej, albo wasz klon w strefie fioletowej, albo pojawia się psychol, lub też wasz klon. Zapytasz, jakie są wymagania? No to już ci mówię. Po pierwsze, nie ma wymogu innych graczy. Może pojawić się w każdej sesji, nie ma znaczenia, czy jest to public, czy prywatna. Czas w grze między pierwszą a szóstą. Sesja aktywna od co najmniej szesnastu minut, czyli jeżeli tworzysz sesję dla zaproszonych, to sesja jest nowa, więc musisz poczekać te szesnaście minut, aby była szansa, że ten oprawca ci się pojawi. Jednak jeżeli wchodzisz na sesję kolegi, no to on pewnie tę sesję ma już kilkanaście minut, może godzin. Jeżeli wchodzisz na publika, no to pewnie ona jest to też kilku godzin, może dni, więc tam oprawcy mogą się zrespić od razu. Pojawia się tylko na wybranym obszarze, mapkę widzieliście przed chwilą. Gracz musi poruszać się pieszo lub zwykłym samochodem, wejść do helikopterów, samolotów, łodzi lub innych pojazdów specjalnych, typu opresor, kończy event. I ostatnia informacja, kolejnego oprawcę można spotkać po piętnastu minutach, czyli jeżeli spotkasz oprawcę, no to kolejnego oprawcę spotkasz po minimum piętnastu minutach. Nie ma szans, że zrespi się ci wcześniej. Duchy wciąż są dostępne. Jeżeli jeszcze nie zgarnąłeś nagród z tegorocznej edycji tego wydarzenia, to warto się pośpieszyć. Aktywna jest pogoda Halloween. Zaczyna się ona o godzinie dziewiętnastej, a kończy o siódmej. Inwazja U F O, a raczej jej finał będzie trwał przez kilka najbliższych dni. Sporo unikatowych itemków jest do zgarnięcia, więc odsyłam was oczywiście do mojego materiału, który jest w stu procentach temu poświęcony. Pejotle także wciąż są dostępne. Jeżeli potrzebujesz expa, no to nie ma lepszego sposobu na jego wbicie. Polecam wam oczywiście moje poradniki. Pojawiło się ostatnie halloweenowe wyzwanie tygodnia, które tym razem każe wam wygrać jeden dowolny tryb adwersarza. W nagrodę za ukończenie tego wyzwanka dostaniecie dwieście tysięcy hajsu, a także maskę z szarą czaszką z kapturem. Dodatkowo za samo wejście do gry otrzymasz pakiet prezentów, w tym dwie maski calaka, kwiecista, a także romantyczna, koszulka Dia de Muertos, a także plecak na spadochron, który po prostu nazywa się Halloween. Warto wiedzieć, że kończąca się w tym tygodniu oferta G T A Plus także zawiera itemki halloweenowe. Ale jak się pewnie domyślacie, o tym także jest dedykowany materiał, więc tam was odsyłam. I proszę państwa, to tyle.